Ja wnioskuję, że jest próba, bo nie ma takiego orzeczenia całkowicie niezdolny. Jest ono jest znaczne, umiarkowane, natomiast to jest w ogóle, no, nie trzyma się kupy. A to co najważniejsze, te pięćset złotych godności za pięćset złotych się nie kupi. Ta godność, która została ztargana w tamtym roku przez takie osoby, jak Żalek, jak Krynicka, jak pani, no nie wiem jak, a profesor, nie będę wymieniał nazwiska, bo to szkoda nawet, bo mogę przekręcić. Uważam, że gdyby nawet doszło do weryfikacji, powiedzmy, grup inwalidzkich, co przypuszczam, to prosiłbym, żeby również uwzględnić tą niepełnosprawność intelektualną niektórych osób, których wymieniłem. Dziękuję.